Jeden karmnik, dwa dzięcioły. Pan bez wzorków, czy pan goły? Bez kontrastów nie uchodzi. Czy to panu bardzo szkodzi? Takie piórka jednolite, kolory wręcz pospolite, ciut zieleni, ciut szarości. Czy to pana bardzo złości? Dzięcioł musi być widoczny, a ten fraczek raczej mroczny. Czerwień czapki dominuje. Czy to pana denerwuje? Niech się panu nie wydaje, że pan rządzi leśnym krajem. Spadaj szybko w swoją stronę, ja zostaję, niech ochłonę. Czatowicze wdech wstrzymują i atlasy wciąż wertują. Jest nareszcie cud prawdziwy, to dzięcioł zielonosiwy.